Witam, witam. W dniu dzisiejszym wybieram się do szkoły na kiermasz. Kiermasz jest zorganizowany przez właśnie tutaj nauczycieli, przez szkołę, która wyraziła zgodę na to, żeby taki kiermasz na rzecz chorej dziewczynki, koleżanki z klasy Boryska, żeby zorganizować. Włączeni są w to rodzice różnych klas, nauczyciele, jak i cała szkoła. Jest dzisiaj kiermasz, jest dzisiaj również koncert. Idziemy tutaj ze znajomymi i po prostu, żeby też cegiełka od nas była dołożona. Dziewczynka choruje na raka, Eliza. Ja Wam tam dam też link do zrzutki, bo mamy taką, znaczy rodzice chorej dziewczynki prowadzą zrzutkę i też będzie można tam właśnie wpłacać pieniądze. Ja już wcześniej też mówiłam, też już podawałam dane, no a teraz jeszcze dam Wam tutaj znać. Także idziemy, znaczy ja idę tam z koleżankami. Jak wrócę, już jest tak wieczór, ale jak wrócę, mam zamiar zrobić gołąbki, kapustę już kupiłam i chciałam troszeczkę zrobić, już może trochę na święta zamrożę, niech sobie są na jakiś obiad, na pierwsze czy drugie święto, co tam, jak tam wyjdzie, a jak nie, to będą po świętach. No i na jutro na obiad. Dobra, to tak na razie ode mnie na tyle. Ja uciekam, bo już koleżanka czeka na mnie. Pa. Ja już wróciłam. Borys był z kolegą na koncercie, a my poszłyśmy z koleżankami patrzeć, co mają ciekawego na kiermaszu. Kiermasz były i ozdoby świąteczne, i gry, i książki, no różne rzeczy. Ja kupiłam taką choineczkę i aniołka. Choineczka do postawienia jak najbardziej na teraz, świetna. A taki piękny aniołek również do postawienia. Borys potem już po koncercie losowanie było, tak? Kręcił kołem fortuny, kolejka mega, także ja też stałam w kolejce, żeby tam sobie zakręcili. Wygrał bon na jeden dodatkowy punkt na sprawdzianie. <laughs> Dzieci wygrywały różne bony, tak? Ze zwolnienia ze sprawdzianów, takie no różne, z różnych języków, co chcieli, czy język polski, czy matematyka, z różnych przedmiotów, znaczy się tak. Wygrał świeczuszki tutaj, <laughs> długopis, podkładkę, dobra. Także się tutaj pobawił, podobało mu się, a wiadomo, że to wszystko na szczytny cel. Ludzi było sporo. I z dziećmi, wiadomo, nie? I dorośli, ciasta, babeczek, od wyboru do koloru, naprawdę też mnóstwo. Także poszłyśmy sobie też zjeść.
No i mówię, no i po prostu taki szczytny cel. Mam nadzieję, że tam dużo kasiory zbiorą, bo jest potrzebna. No i dobra, ja uciekam teraz z psem, no i potem będę robiła jedzenie. Dobra, to tak na tyle. A, jeszcze, bo już tutaj idę. Emil tutaj w szafkę montował. Pokażę Wam tak szybko. Jeszcze wszystko jest rozgrzebane. O, proszę bardzo. Zamontowana jest. Znaczy złożona. Zamontowana to będzie za parę dni pewnie. <laughs> Znając życie. Tak, Emil?
Postaram się zrobić jak najszybciej.
No.
Ale dużo szukania, dużo podpierania się na internecie. Na przykład widzisz, bo ja też to składam pierwszy raz. To na przykład długo musiałem szukać u producenta, gdzie takie zatyczki do zawiasów zamontować. Znalazłem, ale zajęło mi to z 20 minut, żeby przeglądnąć całą stronę producenta.
No tam koc, nie?
I tak to na kot się zaczął.
No, dobra. Szafka niedługo zawiśnie w łazience. Już będzie naprawdę coraz bliżej końca. <laughs> To tak na tyle. Mamy którą? Dochodzi w pół do jedenastej. Gołąbki w piekarniku. Proszę bardzo. Do tego zostało mi trochę farszu, więc troszkę, więc zrobiłam jeszcze klopsy. Usmażyłam kotlety, ryż może z warzywami jeszcze też może być. No i na tym kończę dzisiejsze vlogowanie. Do następnego. W końcu muszę zacząć coś robić. No i zawsze się zabieram, zabieram i zawsze co innego wychodzi. Dobra, weekend odpoczęłam. Wczoraj nic kompletnie nie robiłam. No ale dzisiaj już jest późno i mówię, no nie no, ten bigos muszę wstawić, chociaż żeby był. Także już mam, co zrobiłam? Ja robię z kapusty kiszonej kilogram i jeszcze kapustę świeżą muszę tutaj wkroić i wrzucić. Kupiłam łopatkę, podsmażyłam, również do tego dorzuciłam i boczek świeży też. Pokroiłam, podsmażyłam, wrzuciłam. Grzyby się moczą już. Potem jeszcze muszę trochę pogotować, ale to jeszcze niech się moczą. Masełko się rozpuszcza. I pieczarki jeszcze włożę do środka, ponieważ zostały mi, więc mówię, chcę je zużyć. To nie ma problemu, no ale mówię, grzyby suszone musiałam kupić, bo tutaj nie miałam, więc do tego, do bigosu muszę dodać. W następnym tygodniu będę robić jeszcze tutaj na święta rybę po japońsku. Do tego będę Nie robię pierogów. Myślałam właśnie, żeby zrobić pierogi, ale jednak grzyby, tutaj mam paczkę takich grzybów. No nie starczy mi na to, żeby jeszcze zrobić farsz do pierogów, więc prawdopodobnie pierogi gdzieś zamówię, kupię, tym bardziej, że ja tylko jem. Emil nie lubi. No tam chociaż trochę, żeby porobić w środę. W środę mam właśnie wolne. Co jeszcze zdążę? Jakieś mięso, bo chciałam zrobić zrazy. Gołąbki zostały zjedzone, już nic nie ma. Zrazy zrobię, żeby było na jakieś tam, nie wiem, czy pierwsze święto, czy drugie, żeby jeszcze też było do obiadu. Buraczki babcia akurat zrobiła, bo miała świeże tutaj i porobiła buraczki, także do obiadku też są. Dobra, ja tak właśnie mówię, no jeszcze teraz mi muszę pokroić te pieczarki, jak mówiłam, i jeszcze kapustę świeżą dodać. No i będzie się robić mój bigos. Jak tam u Was przygotowania? Bo u mnie, no mówię bardzo pomału. <laughs> Nie spinam się, trudno. A jeszcze dzisiaj dzieciaki robiły, Borys tutaj z kuzynostwem, babcia przyszła, też robiła, ja też tam robiłam troszeczkę, dekorowaliśmy pierniczki. Oczywiście pierników jest więcej, ale każdy dostał do domu. No to tak na tyle ode mnie. Napiszcie w komentarzach, jak wasze przygotowania właśnie do świąt, czy już macie coś zrobione, czy jeszcze się za to nie zabraliście. No i aha, w ogóle tak chciałam podziękować za wszystkie wasze komentarze. Bardzo mi miło, tam piszecie ciekawe rzeczy. Pytacie się również o niektóre, teraz właśnie miałam komentarz, jakiej to firmy lustro kupiliśmy. Wiecie co, to było na Allegro zamawiane, znaczy wiesz co, tak ci powiem, o, na Allegro było zamawiane. Spojrzę tam i zerknę, znaczy zobaczę jaka to firma, bo nawet nie mam pojęcia, powiem po prostu, że się podobało i kupiliśmy. Czy coś jeszcze? No dobra, to tak na tyle, ja tak będę mówię, co jakiś czas tam do Was się odzywać. Pozdrawiam, do usłyszenia, pa!